Jest spora szansa, że swoją wiedzę na temat Blade'a opieracie tylko na serii filmów, w których grał Wesley Snipes. I nie ma w tym nic złego. W końcu film wyreżyserowany przez Stevena Norringtona zaprezentował szerszej publiczności postać Blade'a, a jego sukces kasowy przetarł szlaki kolejnym ekranizacjom. Jednak sama postać powstała trochę wcześniej, a do tego dla uniwersum jest istotna z kilku bardzo ważnych powodów. I ja wam te powody przedstawię. Blade powstał za sprawą Marva Wolfmana i Gene'a Coolana w 1973 roku. Wtedy zadebiutował w 10. numerze komiksu The Tomb of Dracula. Na razie jako jeden z bohaterów drugoplanowych, ale z czasem miał otrzymać swoje solowe przygody. I przy powstaniu, a w zasadzie przy powodach, dla których w ogóle ktoś taki jak Blade wstąpił do komiksów, powinniśmy zatrzymać się dłużej. Wszystko za sprawą tego, że w latach 60. XX wieku szefostwo Marvela, a przede wszystkim dwaj legendarni twórcy, czyli Stan Lee i Jack Kirby, uznało, że uniwersum brakuje pewnej bardzo ważnej rzeczy. Brakuje im interesujących czarnoskórych bohaterów. Ten brak stał w sprzeczności z polityką firmy, która zakładała, że komiksy powinny odzwierciedlać różnorodność świata, w którym się ukazują, a ten świat nie był tylko biały. Był i jest wielokolorowy. Pierwszym symptomem zmiany był Black Panther. Władca Wakandy stał się kimś więcej niż tylko czarnym bohaterem. Stał się forpocztą dla sobie podobnych, zwracając uwagę nowej grupy odbiorców komiksów, którzy w końcu zaczęli otrzymywać bohaterów, z którymi mogli się utożsamiać tak samo jak ich koledzy i koleżanki z białych dzielnic. To wiele zmieniło, a jednym z efektów tej zmiany było powstanie Blade'a. Jednak Blade to nie tylko dziecko potrzeby zmian, to również jeden z wykwitów blaxploitation, tak popularnego w latach 70. XX wieku. Najpierw w 1972 roku objawił się światu Luke Cage, a rok później w komiksach mogliśmy zobaczyć Blade'a. O ile Cage nie odbiegał zbytnio od standardowego superbohatera, o tyle Blade wyróżniał się choćby z powodu swojego pochodzenia. W rzeczywistości bowiem Eric Brooks przyszedł na świat w jednym z londyńskich burdeli. Jego matka była prostytutką, a w trakcie porodu trzeba było wezwać lekarza, którym okazał się Deacon Frost. Frost nie był jednak tylko lekarzem, był też wampirem i ucztował na matce Blade'a, gdy ta rodziła Erika. Ostatecznie zabił ją, ale przy okazji przekazał jej dziecku coś, co wkrótce miało stać się jego przekleństwem. Stał się dampirem, czyli mieszańcem półkrwi wampirem, a wzmianek o dampirach możecie szukać przede wszystkim w folklorze cygańskim. Przemiana sprawiła, że Blade posiada praktycznie wszystkie zalety bycia wampirem, ale przy okazji nie posiada ich słabości. Wystarczy powiedzieć, że Blade'a nie możecie już na przykład zmienić w wampira, on po prostu zawsze zostanie wampirem półkrwi, to znaczy mieszańcem. Frost oczywiście chciał pozbyć się swojego dziecka, ale malutkiemu Erikowi pomogły wtedy koleżanki matki. Wychowywał się w burdelu do 9 roku życia, a przełom w jego życiu nastąpił, gdy pewnego dnia wracał ze szkoły do domu. Zobaczył wtedy, jak trzy wampiry napadły na staruszka.
Blade pomógł mu pozbyć się napastników, a staruszek okazał się być po pierwsze trębaczem jazzowym, a po drugie łowcą wampirów. No, w komiksach wszystko jest możliwe. Tym samym Jamal Afari, bo tak nazywał się ów staruszek, rozpoczął trening Blade'a, a on uczył się oprócz sztuk walki na przykład muzyki. No w końcu jego nauczyciel był trębaczem, więc wszystko jest logiczne. Blade stał się jednym z ikonicznych łowców potworów i tym samym nawiązał do historii całego wydawnictwa, które budowało swoją pozycję właśnie na bohaterach walczących z potworami jeszcze w czasach, gdy wielu czytelników sięgało po wydawane historie grozy. Jego głównym celem są wampiry, ale oprócz nich w zasadzie każdy, kogo Blade uzna za zagrożenie dla ludzi. Przez całą swoją karierę krzyżował miecze z wieloma przeciwnikami, a największymi wrogami Blade'a są przede wszystkim jego stwórca i tatuś przy okazji, czyli Deacon Frost, Dracula, no ciężko o innego wroga, skoro Blade poluje na wampiry, a Dracula jest uważany za ich króla, oraz Solomon Negus, bardzo stary wampir pochodzący z Sudanu. Ma też skomplikowane relacje z Morbiusem, który jakby na to nie spojrzeć jest też wampirem. I czasami są wrogami, a czasami najlepszymi przyjaciółmi. Chociaż Blade preferuje głównie walkę na własną rękę, to zdarzyło mu się działać w ramach kilku grup bohaterów, wspominając tylko Night Stalkers czy różne mutacje Avengers. Nie będę wam jednak przedstawiać całej historii Blade'a, bo zajęłoby to zbyt wiele czasu, a dodatkowo trzeba by przejść przez wszystkie story arki, a tych troszeczkę jednak było. Zamiast tego powiedzmy sobie, co takiego Blade potrafi. Jak wiecie, to są komiksy, a jeżeli komiksy, to tak naprawdę wielu bohaterów potrafi całkiem sporo i Blade potrafi całkiem sporo. Nie starzeje się jak inni ludzie. Urodził się w 1929 roku, ale ciągle wygląda, jakby był w okolicach 30 i tego mu zazdroszczę. Potrafi się leczyć, wyczuwa niebezpieczeństwo zupełnie jak Spider-Man, jest bardzo silny, a przede wszystkim niezwykle zręczny. Co ciekawe, pod tym względem przewyższa wampiry, które do ułomków nie należą. W końcu jest też niezwykle biegły w sztukach walki, a że Eric nie jest idiotą, to walka z Blade'em staje się wyjątkowym wyzwaniem. Szczególnie upodobał sobie wszelkiego rodzaju ostrza, głównie sztylety i miecze, co stało się jego znakiem rozpoznawczym, no i mimo wszystko znajduje odbicie w jego pseudonimie. Mówiąc krótko, jest bardzo skuteczną maszyną do zabijania, a w zasadzie do eliminowania wszelkich abominacji, które chodzą po ziemi. Dlatego teraz powinniśmy zadać sobie kolejne pytanie, czyli jakie komiksy z Blade'em przeczytać. Blade nigdy nie był postacią z pierwszej ligi Marvela, a przy okazji nie miał wielkiego szczęścia do scenarzystów, ale jeżeli chcecie coś o Blade'zie przeczytać, tak naprawdę chcecie, to powinniście się zainteresować przede wszystkim serią w ramach imprintu Max, głównie przez to, że Max pozwoliło mu na pokazanie mrocznej historii, w której trup ściele się gęsto, a przecież o to chodzi chyba w historiach o wampirach. A drugą serią, po którą możecie sięgnąć, jest czteronumerowa seria Tomb of Dracula. W niej Blade sprzymierza się z grupą łowców wampirów prowadzonych przez Noah Van Helsinga w celu wytropienia i powstrzymania tytułowego Drakuli. Całkiem przyjemna seria, choć niestety bardzo krótka. Komiksy komiksami, ale boom na Blade'a rozpoczął się tak naprawdę w 1998 roku, kiedy na ekrany kin wszedł wspomniany już film w reżyserii Norringtona. Sukces filmu sprawił, że 4 lata później pojawiła się kontynuacja, tym razem reżyserowana przez Guillermo del Toro, A 2 lata później, niestety, pojawił się najsłabszy film z serii. Plusem trójcy jest to, że mogliśmy tam zobaczyć Hannibala Kinga, który w komiksach był jednym z członków Night Stalkers. Aktualnie prawa do postaci są z powrotem u Marvela i od czasu do czasu firma wspomina, że myśli o wykorzystaniu Blade'a w swoich produkcjach. Oprócz tego pojawił się serial, o którym lepiej zapomnieć, i kilka szans na to, aby Blade'em zagrać, jak choćby w grach takich jak Blade, Marvel Ultimate Alliance czy Marvel Heroes. Na początku wspomniałem, że Blade jest istotny dla Marvela z kilku powodów. Przez cały film poznaliście ich kilka, ale jest jeszcze jeden. Dla MCU jest on o tyle istotny, że Blade łączy się z tą gotycką częścią uniwersum, która jest bardziej związana z horrorami, a która aktualnie nie jest w ogóle przez Marvela eksplorowana. Nie wiem, jak potoczą się losy tej postaci, ale na pewno chciałbym, aby wróciła na ekrany. Z kolei jeżeli wy macie propozycję, kto może pojawić się w kolejnym moim filmie, to dajcie mi znać w komentarzach. Pamiętajcie o subskrypcji, ja się z wami żegnam, do następnego filmu.